Jeszcze niedawno w myśl rozporządzenia ministra Edukacji Narodowej z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku bibliotekarze szkolni musieli w systemie informacji oświatowej wykazać ilość książek do czterdziestu dziewięciu stron i powyżej tej liczby, najczęściej licząc je ręcznie. Obecnie między innymi pod naciskiem tej grupy zawodowej ministerstwo odstąpiło od jego wykonalności.
Było to dla nas duże zaskoczenie, ponieważ system informacji oświatowej, do którego dane miały być tutaj zbierane, nałożył na nas obowiązek, który zupełnie nie wiadomo jak realizować. Przede wszystkim książki do czterdziestu dziewięciu stron nie wiemy z jakiego powodu zostały wyodrębnione. Przecież to są książki, które czytają nasze dzieci i jeżeli zostaną wyodrębnione i na początku miały być również nieliczone jako księgozbiór, no to odejdą nam bardzo dużo czytelników, bo uczeń, który czyta książkę, której się nie liczy, nie jest też czytelnikiem, więc i dane statystyczne czytelnictwa w bibliotekach byłyby obniżone. Na szczęście w tej chwili ministerstwo wycofało się z tej decyzji i głównie z powodu tego, że bibliotekarze sygnalizowali niemożność wykonania takiego polecenia szybko. Musieliby te książki na półkach liczyć ręcznie, do każdej książki zaglądać, sprawdzać, czy ona ma te czterdzieści dziewięć stron, czy nie ma.
A to z kolei było niezwykle czasochłonne.
Wykonanie takiej czynności w księgozbiorze liczącym powiedzmy dziesięć tysięcy książek, gdzie no przynajmniej jedna trzecia statystycznie według mojej oceny może wynosić te czterdzieści dziewięć stron, do czterdziestu dziewięciu stron, wymaga po prostu kilkumiesięcznego ręcznego liczenia.
Z decyzji ministerstwa zadowolony jest także Związek Nauczycielstwa Polskiego, który ubolewa, że grudniowe rozporządzenie nie było konsultowane ze środowiskiem bibliotekarzy.
Gdyby zapytano bibliotekarzy o zdanie, to szybko można byłoby takie pomysły skorygować. A niestety i w sprawie bibliotek, i w sprawach innych związanych ze zdalnym kształceniem, czy też z powrotem do stacjonarnego nauczania nie są brane pod uwagę opinie specjalistów, nauczycieli, organizacji pozarządowych. Tak dzieje się niestety od ubiegłego roku i ten proces konsultowania nowych rozwiązań prawnych niestety bardzo się pogorszył.
Na chwilę obecną, jeżeli nie ma możliwości przyporządkowania książek poniżej czterdziestu dziewięciu stron i powyżej, to można wpisać je w systemie informacji oświatowej do kategorii książki o objętości co najmniej czterdziestu dziewięciu stron.